Nie, ty to zanieś.
Ja za sekundę wracam.
Ty zanieś.
Zanieś, na ziemi masz.
Zanieś.
No to ja idę po zapiekankę.
Zanieś. <laughs> Sam niech to zaniesie. <laughs> Gdzieś ty to wyjebał? Ej, to była jedyna kopia naszej... Ja pierdzielę, coś ty zrobił? Ej, to była jedyna kopia, jaką mamy. <laughs> Ja pierdolę.
Komputer mi to wybaczy.
Ale smarkasz w nagranie?
Nie, to nie ja.
Aha. <laughs>
A to przed nagraniem, tak? Żeby podczas nagrania nie.
No spoko, ja już nagrywam.
Aha. Witam Państwa, tutaj Farlan, tutaj Artur i gramy.
Nie no, żartuję. Ten Krzysiek coś tam chce sprawdzić, ale ja naprawdę nagrywam.
No wiem.
Ej, złaź stamtąd. To tworzę imprezę. <laughs> Trochę bieda impreza przez internet. A Luis, to ty się chowasz w ciemnym kącie. To...
Ej, a myślicie o tym samym co ja?
Patrz jak się... Żeby Luisa zabić? <laughs> Nie.
Tą postacią.
Dziękuję, to było takie wzruszające. Nie.